Witamy Patent T V, quiz. <clears throat> Klimek ze mną.
Siemano.
Zobaczymy, jak sobie poradzi w naszym quizie.
Na pewno lepiej niż ja.
Zobaczymy, no, no, no zobaczymy.
Dobra.
Jedziemy.
Od początku, tak?
No, od góry.
Kurde, mogę sobie tak?
Dobrze nas kamera w ogóle bierze? Czekaj, sprawdźmy to. Ktoś tu może sprawdzić, czy się...
Dobra. Mm. Pierwszego nie wiem, drugi jest T P S.
Nagrywamy się, nagrywamy się, jesteśmy w zapisie. Czekaj, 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 dobra, jadę, no. Jedziemy.
Pierwszego nie wiem.
To jest Łona, no.
Dobra, e, tak myślałem, ale nie chciałem strzelać. E, drugi T P S.
Strzelaj coś, T P S, no.
E, Słoń.
Słoń.
E, Dio, Diox.
Nie, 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 T D.
Nie, T D? No podobny, bo tak kawałek.
No, no, no.
Tego to w ogóle kurde nie kojarzę.
To jest Malik.
Tak?
No.
E, to w kapturze to nie widać za bardzo.
Jak to się nam nagrywa? Dobrze to idzie? Dobrze, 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 no.
Dobra. Tutaj mm, Jan Rapowanie, Mata i Kali.
Jeden rapowanie. O, dobra, jedziemy następne.
Mm, P Z, B D O S, Sokół, Ero, yy, Pich, Hada, Quebo i...
No. No.
Nie wiem. Da.
Oskar.
Dobra. Dalej. White, y, Sobel, Żabson.
No.
Yy, nie wiem, czy to jest wiśnia.
E, Klimek rozpierdala tutaj, widzę, kur...
Nie wiem, czy to jest wiśnia, czy to nie jest wiśnia, ale tak też średnio widać.
Wiśnia, tu wiśnia, no.
No, no to Wiśnia, Peja, Leroy, Borixon i Gruby Mielzky.
Mielon, no. E, zajebiście.
Wszystko jest prawie.
Zajebiście. Nie, no to było błyskawicznie.
Z dwóch tego.
Mamy w zapisie półtorej minuty, więc...
No, pozdro.
Ale, ale pozdrawiamy Martę. Marta, przetarłaś szlaki. Wyszłaś ze strefy komfortu. Pozdrawiamy cię. Patent T V. Subskrybujcie to gówno.
Pozdro.
Elo.
Pozdro, pozdro.
Ciao.